O. Kim ty jesteś? Kim wy jesteście?
Ja? Ja jestem Mati.
Zaraz, ty jesteś moim kuzynem. To ty?
Tak, to ja.
Poczekaj, jak ty masz na imię, bo już zapomniałem.
Grzesiu.
A ty kim jesteś? Uratowałeś mnie?
Tak, ja jestem Mati.
Bo tu piszę na twojej plakietce Raini Mati 1, 2, 3, 4, 5.
Tak.
Kiedyś miałem jakiegoś towarzysza Matiego. Ja mam na imię Carl.
Carl, słyszałem o takim Karlu.
A skąd znasz mojego kuzyna?
Poznałem go.
Chyba sam tu przyszedł. Ej, skąd go znasz?
Tak. Kiedyś się kumplowaliśmy.
A teraz do ciebie mówię, kuzynie. Skąd go znasz?
No, kiedyś się tam zakumplowaliśmy i już, no, i się kumplujemy.
A. 4 lata temu mój przyjaciel ode mnie odszedł. Poszedł w własne strony. Też miał na imię Mati. Ach.
Chodź, idziemy, może idziemy na pizzę.
Dobra, chodźmy. Chodź z nami, kuzynie.
Już przyniosę. A pan już tutaj se tańczy.
Ach.
Chodź, usiądź.
O,
Halo? Chodź z nami.
ja już idę.
Usiądź. Smacznego.
Dobra pizza.
No zjedz. O.
Ja też chcę. O.
Idę po następną.
Okej. Ja idę tu.
Idziemy potem na lody?
Dobra.
Ale najpierw chcę pizzę. Pizza jest lepsza.
Chodź tutaj. Grzesiu, chodź tutaj.
Nie.
Niech Grzesiu już zje całą.
Nie lubię pizzy.
Jest dla niego.
Dobra.
Dobra, wiecie co? Ja chyba idę na lody.
Dobra.
Ja też.
Już się coś zjem na deser sobie.
No ja też.
Ach, uwielbiam takie życie.
Gdzie Grzesiu?
A weź.
Nie wiem, a bierzecie gotowe lody, czy jakieś, czy sami robicie? Bo ja chyba sam robię.
Ja sobie...
Ja sobie sam zrobię.
Okej, ja sobie...
A, trochę czekolady, bo potrzeba czekoladę. A, takiego loda nie chcę. Chcę czekoladowego. 3 gałki czekolady. 2, 3.
Okej, ja już mam. Weź sobie.
O, jest. Ale on ma tylko 2. Dobrze, ja wychodzę, bo nas wygonił.
Ja też. Chodź.
Och. Idę. Chcecie ze mną mieszkać? Bo słyszałem, że obaj nie macie domu.
Spoko.
Niestety.
A Grzesiu?
No nie mam niestety, więc mogę mieszkać.
Dobrze, to chodźmy. Wszyscy. Idziemy do mojego domu. A.
Jeszcze nie zdecydowany. Grzesiu, czemu nie jesz loda? O, zjadł.
Grzesiu? Mam pytanie. Czy wiesz, że miałem wypadek?
Tak. Nie. Znaczy wiedziałem, dlatego
Ej, nie przed siebie. Dobrze, to już idziemy.
Okej.
Kurczę. Nie wiem, czy tak ładnie przechodzić przez kogoś miejsce? A przejdę.
A, tutaj mieszkasz?
Zapraszam was. Tak, to ty mi przecież wykupiłeś, co nie?
Ładny masz dom.
Tak.
Tak.
Mati mi go wykupił. Chcesz z nami mieszkać?
Mam nawet stanowisko.
Chcesz ze mną mieszkać? Chcecie ze mną w ogóle mieszkać?
Tak. Tak.
Załatwiłem ci łóżko. Poczekaj, gdzie by je położyć? Tutaj je położę. O, idealnie.
Poczekaj.
Będzie blisko.
Trochę mu obraz przeszkadza.
Dobra, jest okej.
O.
Okej. Przełączę kanał, bo jest jakiś dziwny.
Ja
Tutaj mamy telewizję. Nie wiem, już jest dosyć późno.
sobie trochę...
Ja wolę iść spać. Nie wiem.
Ja. Tak.
No to ja idę spać.
Dobranoc.
Oh. Oh. Widzę, że jeszcze noc, bo obaj śpią. Będę trochę cichszy. Telewizora sobie nie włączę. O.
O! O, sobie... O, cześć!
O, cześć. Widzę, że też wstałeś.
Cześć.
Wszyscy są, widzę. Nie wiem, ja wyjdę. Ciekawe, czy już jest dzień, czy noc.
Troszkę się nie wyspałem, no ale dobra.
A, jeszcze jest noc. Nie wiem, ja wychodzę na miasto. Może wiecie co?
Nie mogę.
Chyba będę hodować kwiatki.
Czemu?
Co?
Czemu akurat kwiatki?
Nie wiem.
No właśnie, czemu kwiatki?
Fajnie by było.
O, nie wiem.
Dlaczego?
A skąd będziesz mieć kwiatki?
A, wiem, że ty jesteś nowy w tym mieście, więc powiem ci, że tutaj jest sklep z meblami. Może kwiatki też tam się znajdą. Ale chociaż nie myślę. A jak wy myślicie?
Nie.
Nie.
Tak myślę, że nie, ale mogą być.
Może być. Nie, na pewno nie. Tu są różne tylko plakaty, tu są jakieś telewizory, nie wiem. Nic ciekawego tu nie widzę.
No, nie, nic nie mam bardzo.
Nie, nic ciekawego nie ma. Pizzę mógłbym sobie kupić, a trzeba mieć takie coś jak plus. Wiecie, takie coś, że jest się lepiej obsługiwanym w mieście i tak dalej. Że ma się plusa w mieście. Wiecie, o co mi chodzi?
Tak.
Tak.
Dobra, może w meblomodzie, jak ja to nazywam, będzie tam. Chociaż to jest coś innego. To nie jest meblomoda, tylko jakieś tam dziwne. Nie, tutaj też nie będzie kwiatków.
To jest dom towarowy.
Nie wiem, ja pójdę tam... Nie, ja pójdę do town. Do tego miejsca, gdzie pisze town.
No ja...
Spoko?
Czekaj.
Ja też.
Ja tam idę. Bo jeszcze tam zbyt dużo nie byłem. Może tutaj będzie.
A ja tam będę drugi raz.
Tutaj jest kawa?
Tak.
Nie wiem, nic ciekawego. Jak myślicie, gdzie można zdobyć kwiatki?
A
Nie wiem.
Słyszałem, że ty wiesz, Mati, czy nie?
Może w szkole może.
wiem, wiem.
Wiesz?
Tylko musimy iść do neighborhood.
To tam jest?
Tak.
Nigdy tam nie widziałem sklepów.
Mam jabłko. Dobre jabłuszko.
Skąd masz jabłko?
Pokaż.
W szkole jestem. Jestem w szkole.
A. A.
Kiedyś chciałem być nauczycielem, ale...
O, jest ranek.
A to powinno być... Nie wiem, ale może to jest jakiś sklep internetowy, czy co?
Nie, chodź, patrz tutaj, widzisz?
A, to tak to się robi.
Gdzie jesteście?
A to tutaj są kwiatki. Ja jeszcze nigdy tego nie słyszałem o tym.
Gdzie jesteście?
Przy moim domu. O, moja pierwsza roślinka.
Podlej ją. Okej.
Dobrze, i następna. Może to sobie jeszcze zasadzę.
Och.
No czekaj.
Co by to jeszcze zasiać? To. Jak chcecie, to już idźcie do domu.
Dobra. Gdzie Grzesiu?
Okej, ja już podlałem. Wszystko zrobiłem. 2, 1. Dobra. Coś ciekawego w telewizji?
Nic.
Ach, nic ciekawego. O!
Cześć, już jestem.
Kanał z piosenkami. Posłuchamy piosenek?
Okej.
Dobra.
Tylko słyszałem, że właśnie to jest bardzo słaba jakość. To tam. Nie wiem. Opłaca się czy nie?
Nie.
Bo na razie zbyt nie ma piosenek żadnych ciekawych. O, chyba zaraz puszczą. Nie, wolę to wyłączyć. Za głośne, za głośne! Dobra, wyłączyłem to. Za głośne, co nie?
O, wiadomości.
No. Mam ochotę potańczyć.
Nawet nie masz do czego.
Ale mam
Może
Ja też sobie
ochotę.
włączę jakąś spokojną muzykę z radia.
tańczę.
No to włączaj. Ale spokojnie tańczysz.
Nie, to jest zbyt mało spokojne. To też jest zbyt mało spokojne.
Ja fajnie tańczę. Temler.
Ja fajnie tańczę.
Widzisz?
Ja idę spać.
Ja też.
Ja idę do góry.
Ej, czemu śpisz?
A! Ej, może ja będę jednak spać na tym łóżku, a wy na tym fajnym.
Czemu? No okej.
A może potem kupię dla każdego łóżko.
A.
Ja na górze śpię.
Czemu na górze? Ja chciałem do góry. Dobra. Tak śpię.
Śpię.
Super muzyka.
Gdzie idziesz?
Na dwór. Trochę sobie popatrzę, czy moje roślinki. Z moimi roślinkami wszystko ok.
Tańcz.
Ej. Nie wiem, czy wiecie, ale byłem w więzieniu. Może spróbujemy do kogoś wejść do mieszkania, co?
Okej.
Dobra, to chodźcie ze mną. Bo jest akurat ciemność. Będziemy próbować wejść do każdego mieszkania, jakie jest. O, tutaj jest otwarte. Chodźcie.
Czemu chcesz być znowu w więzieniu?
Nie. O, ale fajny dom. Pobawimy się tutaj trochę w tym domu. O, widzę, że gościu jest tak bogaty, że ma dwa telewizory.
Ty też możesz.
Bogaty.
Może kupię drugi telewizor. Nawet łazienki nie ma. Aż taki bogaty to nie jest.
Ale ma dwa telewizory.
Wychodzę stąd. <laughs> Posprawdzam inne mieszkania. <coughs> Chodźcie.
Uważaj, żeby cię tylko nikt nie nakrył.
Spoko, od razu ucieknę. A jak ktoś nakryje, to znowu ucieknę z więzienia. Znowu pewnie się
O, ten to ma fajny dom.
No.
Kurde.
Ale łazienki dalej brak. Wychodzę.
O, też ma telewizor.
U, fajna tapeta.
Dobra, wiecie co? Ja jednak nie chcę trafiać do więzienia. Ugh. Pójdę do miasta. Dobrze. Fajne rzeczy tu są w tym sklepie. Nie wiem, kupić... O, kupię taki telewizor. Mega jest. Kupić niebieski, czerwony, różowy czy biały?
Może to...
Niebieski.
A ty? Grzesiu?
Ja mówię, że nie wiem.
Dobra, to kupuję niebieski.
Ja idę do kawiarni.
Poczekajcie, zobaczę, ile jeszcze kosztują takie lepsze łóżka.
Idę spać.
Bo nie chcę już spać na takim piętrowym. Mi się nie podobają zbyt piętrowe. <clears throat> Na razie kupię takie słabsze, spoko?
Ja idę do kawiarni.
Dobra, a ja już idę do domu.
Okej.
Ustawię nam lepiej dom. Kupiłem coś naprawdę specjalnego do naszej chaty. Ucieszycie się.
No.
Co?
Tak, fajnie będzie.
Tak, też się będzie fajne.
O, widzę cię, Grzesiu.
Dobra, ja już wracam.
Dobra. No to zobaczmy. Dobra.
O. Kogo to jest łóżko?
Nie wiem.
Ja śpię na tym tutaj, o.
Dobra. No. I teraz to jest to, co specjalnie kupiłem do naszego pokoju.
Telewizor.
Plazma. Mniejszy ten telewizor, więc chyba wezmę tamten, wiesz? Chcecie tamten większy, czy tamten mniejszy, czy mniejszy?
Byle który.
Wezmę większy.
Ja idę spać.
Będzie lepsze kino domowe.
Narka. Ja idę spać. Narka.
Wróciłem. Mam cappuccino.
Od teraz będziemy na takim małym telewizorze oglądać w tamtym pokoju.
Ach.
Nie wiem, fajne mamy łóżka, co? Teraz przynajmniej można się wyspać, bo na tym piętrowym coś się niewygodnie spało, a tobie?
No. Dobra ta kawa.
Też później pójdę.
Ja pójdę tam też, po sok. Dobra, idę spać.
A ja chyba pójdę po kawę.
O, coś leci.
Poglądajcie sobie telewizor, a ja pójdę. Ej, jakby co to jest dzień na dworze.
Grzesiu, wstawaj.
Wiesz, my jesteśmy tacy biedni, że nie mamy okien, więc my nie widzimy, więc...
To czemu nie kupisz okien?
Słucham?
Czemu nie kupisz okien?
Niestety do takich starych domów nie ma.
A ja widziałem.
Są?
No.
Może zobaczę. Nie kupię, ale zobaczę, czy są w ogóle. Nie, na pewno w meblach nie będzie.
Czemu?
No bo wiesz, Meble to raczej nie jest okno.
Ale tam może być, bo widziałem.
Może być w tym miejscu, gdzie są... Nie, tutaj nie ma. Trudno, to idziemy. To ja idę sobie trochę zarobić, bo jestem odrobinę biedny.
Szkoda, że nie mam pracy.
Wiesz, tutaj możesz łowić ryby, a potem je sprzedawać. Bardzo dobrze.
Gdzie jest jakieś jeziorko, żeby można było połowić?
Na przykład przy wejściu do naszego zwykłego miasta.
A.
A potem idziesz do sklepu ze zwierzątkami i sprzedajesz ryby. Możesz też tam kupić sobie zwierzątko, zwane mipem.
My mamy już.
Mam pytanie.
W ciągu tych wszystkich...
Mati, czy ty jesteś czasami, czy ty nie jesteś Matim, którego znam? Bo nie wiem, czy pamiętasz Carla, który miał pamiętnik
I amulet.
i amulet.
Pamiętam.
Pamiętasz mnie?
Pamiętam.
To naprawdę ty? To było 4 lata temu.
Pamiętam.
Chyba 4 lata temu.
Pamiętam takiego dobrego przyjaciela.
A słyszałeś o tych dwóch strażnikach, którzy mnie porwali, bo ten amulet?
Nie mogę. Niestety nie mogę łowić.
Tak.
O nie, wpadłem do wody.
Niestety nie mogę łowić.
Ratunku.
Gdzie jesteś?
Mati, ratuj. Jestem tam, gdzie są te ryby.
Jak się łowi?
W takim okrągłym miejscu.
Nie ma.
Podchodzisz do mościku i tam...
Jestem.
O. Wędka! Ogar. O. Dobra, teraz powinno być już okej. Podchodzisz na mościk i wtedy naciągasz wędkę i rzucasz. Chyba umiesz łapać wędką. Co nie?
Łowić.
Łapać, łowić. Nieważne. Ja już wpadłem znowu do wody, będę musiał mieć zmianę gipsu. Widzisz mnie, Mati?
Widzę.
Ty masz z czego wędkę?
Z bambusu.
A ja mam z drewna. A!
Pomogę ci.
Ratunku!
Ło! No, do góry. Idź do góry.
Chłopie! O, dobrze, ja już mam całe wiadro. Idę do sklepu ze zwierzakami.
Ja też. A gdzie sklep z zwierzakami?
To jest taka kość, gdzie pisze pet shop. Ej, jakby co, to ja mam wezwanie ze szpitala, żeby się stawić i mi zdejmą ten gips.
Aha.
Mam 300
Co masz?
kasy. 376 kasy.
Okej, bo widzę, że teraz zaczynasz chrypnąć, bo słabo cię usłyszałem, bo coś źle usłyszałem. Okej, już mi zdjęli. To ja już do was wracam, okej?
Dobra.
A ty, Grzesiu? Jesteś tam?
Ja jeszcze sobie połowię.
Okej. Jakby co, to tam masz wiadro i niestety wiadro zamieści tylko 20 ryb. Bo te wiadra są dosyć małe. Pójdę do sklepu ze zwierzętami. Pójdę kupić, znaczy zobaczyć, ile kosztuje stalowa wędka. Bo chcę mieć coś porządnego.
A skąd zdobyłeś drewnianą?
Albo wiecie co? Wracam dzisiaj do domu. Dobrze, to ja już jestem w domu. Ja idę spać. Ktoś jeszcze idzie spać?
Ja też idę.
Jest ranek.
Ja też idę już spać.
Ale jest ranek.
Wcale, że nie.
Oj, się pomyliłem.
O.
Jestem chyba już śpiący.
Idziecie też?
Ja już idę.
Poczekajcie, wyłączę telewizję, żeby nie przeszkadzała i wyłączę też radio. Wy już pójdźcie spać. Tutaj telewizor też wyłączę. Zajmuję najlepsze łóżko. O. Okej.
Jestem.
To idźcie spać. Dobranoc.
Dobranoc.